Paczka, które mogliście kupić w czasie operacji Pandora, oprócz amerykańskiego czołgu ciężkiego MBTB, był jeszcze brytyjski Chieftain Mark VI, który, nie wiem, może ma być po prostu takim pocieszeniem dla osób, które nie mają Chieftaina z kampanii. Czy on spełnia swoją rolę, czy może być uznawany za takie zastępstwo właśnie, za taki substytut tego Chiefa, który wali po 440? O tym przekonacie się już w tym odcinku, w którym pokażę wam dwie ciekawe bitwy i troszkę opowiem o swoich spostrzeżeniach a propos tego pojazdu. Zaczynamy. No to zacznijmy sobie od bitwy na Prochorówce. Ostatnio była bitwa na Prochorówce na Pattonie. Jeżeli nie widzieliście tej bitwy, czy nie widzieliście tego filmu, to was zapraszam. Była tam naprawdę interesująca sytuacja, szczególnie pod koniec bitwy, kiedy zrobiłem 6000 uszkodzeń, przepraszam, 6000 spota w raptem kilka sekund. Jak ktoś nie widział, to tak jak mówię, zachęcam. Link zostawię oczywiście. No a dzisiaj gramy sobie Chieftainem. Chieftainem Mark VI. On tutaj nie jest podpisany w ten sposób, ale to jest ten Chieftain, którego można było zdobyć z paczek tych wielopoziomowych w trakcie operacji Pandora, więc gramy sobie tutaj Chieftainem. Wczoraj tym Chieftainem zagrałem no chyba ze 30 bitew, coś takiego. Całkiem, całkiem miło się tutaj tym czołgiem grało, szczególnie dlatego, że ma bardzo, bardzo, bardzo dobrą armatę. Świetnie się z tego strzela, aczkolwiek nie do końca nazwałbym go takim czołgiem ciężkim. Dla mnie to jest trochę taka hybryda czołgu średniego z czołgiem ciężkim, bo ten pancerz jego nie jest jakiś rewelacyjny. Ta jazda jest ok, jak widzicie, mam tutaj zestaw na nim taki, że mam wentylację, turbo i dosyłacz, różowe moduły założone w tej chwili po to, żeby mi się tym czołgiem lepiej grało. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli zwykłe moduły, to on będzie troszkę słabszy. Natomiast założyłem sobie tutaj taki zestaw, który jest moim zdaniem dość standardowy, taki wystarczający do tego, żeby w każdej, tak naprawdę w każdym aspekcie tego czołgu troszkę mu poprawić różne rzeczy, bo tak jak mówię, on nie jest wybitny. Najlepszą rzeczą na tym czołgu jest moim zdaniem armata. Gramy sobie na środku, jak widzicie tutaj zająłem sobie centralną pozycję, zresztą bardzo podobnie do tego, co robiłem Pattonem. Dlaczego? No bo ta pozycja pozwala wam po prostu oddawać strzały w różne miejsca. Zobaczcie, że mamy tego Latstrifa wyświeconego na pozycji C1 i jeżeli tutaj, no tutaj niestety niefartownie rykoszet, ale jeżeli on zniknie, to za chwilkę będzie miał strzał na górkę. To jest bardzo dobra pozycja dla każdego właściwie czołgu, który ma opuszczenie działa. Jeżeli jesteście lodówką, no to tutaj raczej nie podjedziecie, ale generalnie większością czołgów możecie grać w tym miejscu bez większego problemu i wam to polecam robić, dlatego że to wam pozwala robić dużo spota, dużo, dużo damage'u w różnych kierunkach, być aktywnym i po prostu korzystać z tego, co robi drużyna albo jakie błędy popełniają przeciwnicy. Widzicie, w jedną stronę się odwróciłem najpierw, potem na górkę postrzelałem, teraz widzę, że znowu 120 WZ jest zaświecony, więc mogę się wychylić i znowu tam oddać strzały i pomału, pomału sobie ten damage robię i sobie ten damage, jak widzicie, skubię.
Wracając do omawiania samego czołgu. Tak jak powiedziałem, jego pancerz nie jest rewelacyjny. To nie jest pancerz na poziomie Chieftaina tego z kampanii, który jest popularny. Zresztą nie przez przypadek pomiędzy tymi dwoma Chieftainami jest dość duża różnica w oczekiwanych damage'u czy spocie na trzy marki. Tutaj mamy w przypadku tego czołgu 4700, co jest takim poziomem, który był czy jest w tym momencie na Can Openerze na przykład. Zresztą Can Opener ma dość wysokie te wymagania jak na czołg również drzewkowy, no ale to jest 4700. Natomiast w przypadku Chieftaina to jest bodajże 5400 w tym momencie, czy 5200. Zobaczycie screena, bo nie pamiętam go dokładnie, bo go robiłem chwilkę temu. Natomiast no, jest ta różnica dość duża i myślę, że ona nie wynika z tego, że Chieftaina tego z CW mają tylko i wyłącznie dobrzy gracze, że tutaj jednak mimo wszystko to jest spowodowane też tym, że tym czołgiem po prostu jest ciężko czasem grać jako takim typowym czołgiem ciężkim, bo nie z każdym czołgiem będziecie się w stanie strzelać, dlatego że on ma ten weak spot, ma ten włas na wieży i potrafi niestety te pestki w niego przyjmować, a jak spotkacie, nie wiem, załóżmy, no właśnie Can Openera, o którym przed chwilą wspominałem, albo spotkacie jakiś czołg naprawdę taki ciężki, ciężki z porządnym działem, czyli na przykład, nie wiem, SET 60 TP albo nawet AMX-a dużego, tego M40 tierowego, 54 on jest bodajże, no to też będziecie z nim mieli problem, bo on po prostu tym, że ma duży kaliber, że ma bardzo często pociski hit na amunicji premium, on będzie wam robił naprawdę dużą krzywdę, a no niestety wy nie będziecie w stanie go za każdym razem przebić. Penetracja, bo o tym jeszcze nie mówiliśmy, to jest dość interesujące. Tutaj mamy penetracji 270 na podstawowym pocisku, 310 na pocisku premium i 120, 140, przepraszam, milimetrów na burzaku. Bardzo dużo się wydaje, fakt, i to jest ekstra. Burzaki się bardzo przydają na tym czołgu, ale niestety ich prędkość wynosi raptem 671 metrów, chyba z tego co pamiętam, tak jest. Tylko 671 metrów na sekundę i to da się odczuć. Jak strzelacie APCR-ami, czy zwykłymi pociskami, czy premium, a potem przełączycie się na tego burzaka, to musicie pamiętać, że one lecą dwa razy wolniej praktycznie niż tamte pociski, więc inaczej się celuje, zwłaszcza w jakieś czołgi, które jadą sobie z daleka. Może być problem, żeby w nie trafić. Musicie na to uważać i musicie brać to po prostu pod uwagę. No ale wracając do bitwy, bo na tym się powinniśmy skupić tutaj teraz. 1924 damage'u nastrzelane, parę czołgów spadło, parę od nich również, właściwie dwa czołgi, które są najważniejsze, czyli lighty.
Ich lighty w tej bitwie się nie popisały, no i teraz tak naprawdę nasz RU-251 ma szansę na to, żeby się wykazać i żeby spróbować. A nie, w tym momencie light spadł dopiero. Wcześniej był EBR, tak, a wtedy był ten Landstraf. Teraz dwa lighty spadły. Dobra, sorry, pomyliłem się. Dwa lighty spadły, więc nie powinno być problemu z tym, że nasz light zostanie zoutspotowany na tej lewej stronie, na tej zachodniej flance. Ja sobie, widzicie, oddaję strzał. Zobaczcie, jak celne jest to działo i jak się fajnie z tego strzela. Naprawdę, te pociski są szybkie, te pociski lecą w punkt, tam gdzie byśmy chcieli i po prostu bardzo przyjemnie się tym czołgiem gra. Nawet jeżeli nie mam tutaj zamontowanej stabilizacji do działa, to i tak się dobrze wyjeżdża, celuje, oddaje strzały, nie potrzeba tego czasu na przecelowanie jakoś strasznie dużo. Ten celownik również przy poruszaniu się jakoś się szczególnie tutaj nie rozcelowuje, czy nie rozprasza. No i dlatego z tego czołgu się fajnie korzysta. Nasza strona lewa zaczęła mocno jechać. Widzicie, tutaj podjeżdżają sobie agresywnie 5 do 3, już prawie 3000 nastrzelane z mojej strony. Nie wiem, czy teraz nie trafiłem kogoś innego, bo ta pestka leciała centralnie w tego Ksora, więc możliwe, że tam był jakiś strzał na ślepo. Zobaczycie to na wynikach bitwy na końcu. W każdym razie tym czołgiem gra mi się lepiej, ale czy uznam, że ten czołg jest lepszy od Chieftaina tego z kampanii? No nie powiedziałbym. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że Chieftain z kampanii został osłabiony, że mu tam pogorszyli DPM, chyba prędkość, zabrali mu też trochę stabilizacji działa, czy dodali czas celowania, jakoś no tam sporo było tych zmian w nim, to i tak mimo wszystko tamten Chieftain jest po prostu takim prawdziwym czołgiem ciężkim, tak? Takim czołgiem, że jeżeli wjedziecie na dobrą pozycję, ustawicie się, skorzystacie z tej swojej depresji, skorzystacie z tej swojej twardej wieży, to rzeczywiście, no może nie możecie być pewni, ale macie dużą szansę na to, że rzeczywiście będziecie odbijali pociski i będziecie mogli się mierzyć z takimi prawdziwymi czołgami ciężkimi. W przypadku tego czołgu trochę bardziej czuję się, jakbym grał jakimś takim Centurionem AX, o na przykład. Nawet powiedziałbym, że E5 moim zdaniem ma trochę lepszy pancerz od tego czołgu i armatę ma dość podobną, również zadaje 400 uszkodzeń, również przeładowuje w podobnym czasie. Tutaj w ogóle chłopco mi uciekł na turbo, akurat udało mu się w tym momencie kliknąć, kiedy strzelałem, chciałem go złapać na gąskę, no i go nie trafiłem. Więc tak moim zdaniem to wygląda, że ten czołg troszkę trzeba wiedzieć, co nim robić i gdzie nim pojechać. Czasem warto nim na przykład pojechać na medownię, czyli niekoniecznie w miejsce, gdzie będziemy z czołgami ciężkimi się spotykali. Zaraz wam to pokażę na bitwie na mapie Berlin, gdzie po prostu no nie pojechałem zwyczajnie na miejsce, gdzie czołgi ciężkie się strzelają, czyli w tym mieście, grając na hulldownie, grając na wieżę, bo wiedziałem, że tam jest can opener i mogę mieć po prostu przez to duże problemy. 5100 nastrzelane. Jeżeli macie okazję tym stanąć tak, żeby robić pestki jedna za drugą, no to ten DPM jest na nim naprawdę bardzo wysoki, tak jak powiedziałem, jeszcze w połączeniu z tym przyjemnym działem to powoduje, że ten damage jest bardzo szybko pompowany i raczej bez problemu tutaj powinniście swoje zrobić tym czołgiem, jeżeli go macie oczywiście w garażu, no bo niestety sposób dystrybucji tych czołgów, czyli tego czołgu i MBTB był po prostu karygodny moim zdaniem i to, jaką ilość pieniędzy trzeba było wydać, żeby dostać te czołgi, to po prostu było chore. Aczkolwiek wiem, że część z was również te czołgi wydropiła sobie z tych darmowych, że tak powiem, paczek, czyli z tych paczek, które można było dostać za wykonywanie misji. Jeżeli jest taka osoba, tutaj, jeżeli ktoś z was ogląda i taki czołg udało mu się wylosować, no to dajcie znać, napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekawy, ile takich osób jest. W każdym razie tak wygląda Chieftain w tej bitwie. Taka standardowa bitwa prochorówkowa, bym powiedział, czyli właśnie w miejscu na środku. Próba tutaj ogarnięcia sobie sytuacji. Ja troszkę przewinę to do przodu, bo tutaj się dużo, dużo nie dzieje. Jeszcze będę chwilę tutaj stał, bo musiałem iść otworzyć drzwi akurat w momencie, kiedy tą bitwę rozgrywałem i po prostu tutaj na tej górce na chwilę się zatrzymałem. Zaraz spróbujemy tutaj ten czołg zniszczyć. Z tego co pamiętam, jeszcze będzie po lewej chyba tak jest, ale ta bitwa tak czy inaczej zostanie zakończona. Więc to jest drugi czołg 10 tieru, który opisuję z tych paczek jeszcze po to, żebyście wiedzieli, jakie jest moje tutaj podejście do niego, jak on wygląda, a za chwilkę pokażę wam, że po prostu czasem warto zmienić flankę i nie jechać koniecznie w to miejsce, które dla czołgu ciężkiego wydawałoby się najbardziej oczywiste. Zapraszam do następnej bitwy. No i znajdujemy się już na mapie Berlin. Jak widzicie, losowanie na same 10 tiery po jednym lajcie, przy czym te lajty tutaj na tej mapie nie mają aż takiego dużego znaczenia. Oczywiście mają swoje miejscówki, ale nie są one raczej kluczowymi czołgami w przypadku tej mapy. Dwie artylerie, no i zestaw przeciwników. Zobaczcie, mamy tutaj Kanopenera, który no wieżę ma dla mnie nieprzebijalną praktycznie, więc jeżeli będę z nim grał na tą wieżę, to szanse na to, że z nim wygram, są minimalne. I z siódmy również czołg, który jak się ustawi w hulldownie, pokaże tą swoją obłą ruską wieżę, no to też nie jesteście go w stanie za bardzo przebić. Stinger no to już spoko, E5 oczywiście ma włas dowódcy, ale generalnie nie chcę się z tymi czołgami za bardzo strzelać na tym mieście, więc postanowiłem sobie po prostu zagrać z drugiej strony, podjechać agresywnie. Takie zagranie bardzo często powoduje, że jesteście w stanie przepchnąć daną flankę, tak? Czyli ten jeden ekstra czołg, czy jakiś po prostu taki czołg, który ma dużo hapeków, ma trochę pancerza, czyli jest trochę inną maszyną niż M60 czy M48, no to może zrobić różnicę i tą różnicę postarałem się właśnie tutaj zrobić. A tak jak patrzę na miasto, to raczej nie jest to miasto jakoś szczególnie osłabione.
Niestety z tym miastem na Berlinie jest jeszcze taki feler, że tam tak naprawdę dobrych miejscówek, w których możecie grać sobie fajnie, są ze dwie, no może trzy, jak mocno, mocno się postaracie, a zobaczcie, że czołgów tam pojechało przynajmniej 5 w to miejsce. Jak ja bym był szóstym, to po prostu byśmy sobie zwyczajnie wszyscy przeszkadzali. To też jest niestety ułomność tej mapy w przypadku tego miasta, że po prostu tych miejscówek jest tam bardzo mało. I zresztą to nie jest tylko przypadłość tej mapy, bo jest sporo map, na przykład Miasto Duchów jest dobrym też przykładem, że również na tej chategowni tak naprawdę jeden czołg może sobie dobrze stanąć, a zresztą jest problem. Widzę, że nie ma za dużo czołgów z tej strony, więc staram się agresywnie podjechać. Skróciłem sobie, niestety zebrałem od tego grilla, ale on również tego za darmo tutaj nie zrobił. No i wyjeżdżam pod tego Centuriona. Starałem się przede wszystkim zobaczyć, czy ktoś mu z tyłu nie pomaga, no ale ponieważ mu nie pomaga, no to zaczynam go dzięki temu obijać. Wyjeżdżam sobie nie za daleko, nie za wysoko, bo z lewej strony będę mógł dostać od tego Manticora albo Grilla 15, ale widzicie, próbuję tutaj złapać go cały czas na gąskę, uszkodzić mu zbiornik paliwa, zrobić coś takiego, żeby ten kolega mi nie uciekł. W międzyczasie przyjechał mu Batchat pomóc, więc teraz będzie do tego Batchata strzelali i za chwilkę zobaczycie, jak będę używał pocisków burzących do tego, żeby tego Batchata tutaj wygonić sobie. W międzyczasie Patton podjechał na szczęście, no ale M60 się wycofało, co jest w ogóle niezrozumiałe dla mnie, bo jakby tutaj podjechał, to byśmy mieli dużo lepszą, łatwiejszą sytuację. T62, niezorientowany strzał w potylicę. Znowu nie wyjeżdżam za daleko, staram się po prawej stronie mieć cały czas budynek po to, żeby ten Batchat nie mógł do mnie strzelać. No ale widzicie, Batchat się uwolnił i teraz będziemy do niego strzelali właśnie zwykła pestka i zacznę ładować burzaki. Jeden strzał udało mi się tutaj odbić, on teraz będzie się chował za tym wrakiem. No niestety ten burzak był słaby i tutaj nie udało się go trafić z przebiciem, ale za chwilkę sobie go gdzieś tam znajdziemy. Artyleria oczywiście, zobaczcie, po włazie 455. Może nie było to rewelacyjne losowanie, ale jednak i tak całkiem, całkiem spoko. Spróbuję wygonić tego Batchata, ja wiem, że on przeładowuje drugi strzał z burzaka. Wiem, że to nie były może jakieś takie turbostrzały z burzaków, bo ta końcówka już była taka, że jeszcze tam dostał chyba od Testolite'a, więc mogłem go tylko lekko dobić, ale widzicie, spróbowałem wycisnąć tą stronę, podjechałem agresywnie, M48 mi pomogło, no niestety M60 zupełnie moim zdaniem skiepściła sytuację, dlatego że zamiast nam pomóc podjechać, to ona się wycofała, zostawiła nas we dwóch. Gdybyśmy byli we trzech, to mogliśmy to zrobić tak, żeby również tutaj ten M48 nie zginął, tak mi się przynajmniej wydaje. No a tak to niestety jestem sam i cały czas uważam, mam 600 punktów wytrzymałości tylko, więc staram się znaleźć jakieś tutaj przestrzały. To jest dość fajna miejscówka, to okno warto zapamiętać, że tutaj przez to okno można strzelić. O, widzicie, nawet chyba ten grill tutaj zebrał sobie strzał wcześniej przez to okno. Oczywiście w drugą stronę też można strzelić, więc też musicie uważać na to.
żeby za bardzo nie zbierać. Podjeżdżamy sobie delikatnie, Manticora z tego co pamiętam już tutaj nie ma, ale jest 5 do 6, więc to jeszcze nie jest taki moment, kiedy możemy się zupełnie rozluźnić, kiedy możemy pojechać po prostu na dożynki, bo ta bitwa jeszcze nie jest tutaj wygrana, pomimo tego, że ja już tam nastrzelane 4000 i 1000 naświecone, no i 1800 też odbiłem. Bo tak jak mówię, no jest to trochę jednak czołg ciężki, ta wieża nie jest taka zupełnie papierowa, ona odbija, no ale jeżeli ktoś was trafi w ten włas albo ktoś was złapie na płaskim terenie, no to po tym kadłubie może was dość mocno poobijać, bo niestety ten kadłub też nie jest najlepszy, o tym nie mówiłem wcześniej, ale do side scrapa ten czołg no za bardzo się nie nadaje. Jeżeli macie taką sytuację, że będziecie grali w mieście gdzieś na jakimś płaskim terenie, to raczej powinniście takiej sytuacji unikać i bardziej supportować, bardziej starać się skorzystać z tego DPM-u, może jak ktoś na przykład strzeli, wyjechać, złapać na gąskę, potem dołożyć drugi strzał, zanim on przeładuje. To jest też fajne w przypadku tego czołgu, no że te takie czołgi z dużymi działami, czyli jakieś 60 TP albo SZ, to są czołgi, które mają po prostu długie przeładowanie i dzięki temu możecie nawet 2 czy 3 strzały oddać, zanim te czołgi przeładują. Więc to jest taki plusik dla tego Chieftaina. 6 do 8, cały czas sobie szukam takiej pozycji, żeby no zadawać jakieś uszkodzenia, ale żeby nie być za blisko, bo wiem, że jeżeli oni się skapną i zobaczą, że ja tutaj jestem do uszkodzenia, to pewnie z tego sobie skorzystają. Za chwilkę chyba tutaj po prawej stronie będzie FV, z tego co pamiętam. No a nasze czołgi nie podjechały, bez sensu zupełnie ten Badger. Zobaczcie, on przed chwilą był po lewej stronie, teraz przejechał sobie na prawą i jest po prostu za darmo obijany. Zupełnie nie rozumiem takiego podjazdu. O, i znowu te burzaki, 547. 547 uszkodzeń za jeden strzał z burzaka i teraz strzelamy sobie w FV, a FV też odprowadzony do garażu, też przy pomocy burzaczka. No i znowu jestem dobrze ustawiony, staram się tutaj drużynie pomóc i zobaczcie, że zaczynamy przegrywać tą bitwę 9 do 10. W ogóle zapomniałem, że tutaj taki wyciąg właściwie był w tej bitwie, bo zapamiętałem głównie to, że pojechałem na tą flankę dla medów i tam udało mi się zrobić całkiem niezłe przepchnięcie, natomiast nie pamiętałem tego, że tutaj była taka wyrównana sytuacja i nawet można powiedzieć, że trochę przegrywaliśmy, bo jak patrzę na te czołgi, jak one wyglądają, jak wyglądają punkty wytrzymałości, no to raczej ich drużyna wygląda lepiej pod tym względem, zwłaszcza ta E5, ale spoiler mały, ta E5 nie jest za mądra, za chwilkę zobaczycie dlaczego. Mamy Manticora, mamy tutaj artylerię, która próbuje mnie za wszelką cenę ubić, no i teraz co zrobić? Nie mogę zostać w tym miejscu, bo artyleria będzie do mnie strzelała, jeżeli będę wyświecony, więc widzę, że M60 podjeżdża agresywnie. Będę próbował zamykać tego Manticora, będę próbował podjeżdżać szybko, żeby go wywalić.
Spróbujemy go z burzaczka tutaj zdjąć. I zobaczcie, Manticore akurat w tym momencie wyjeżdża. Mam burzaka załadowanego, strzał w plecy, 435 HP zrobione i już mamy 5000 obrażeń przekroczone. Zostały dwie artylerie, została E5, więc teraz podjeżdżam, ale nie będziemy tego powiedzmy już oglądali, bo tam dużo się nie wydarzyło. Jedyne, na co zwrócę uwagę, to zobaczcie, w jakie miejsce podjechała ta E5. I wiecie co? To nie jest najgłupsze, co ona mogła zrobić, bo gdyby ta E5 teraz tutaj stała, no to oczywiście sytuacja jest taka, że możemy po prostu pojechać na kapa, zacząć kapować i ona będzie musiała do nas wyjechać, co byłoby dla nas najmądrzejsze. Ale jeżeli zaczęlibyśmy podjeżdżać do niej, do takiego czołgu, który jest na fullu, który ma wysoki DPM, który naprawdę potrafi czasem coś odbić i może nas pojedynczo powykańczać, no to zobaczcie, ja mam 30 HP, M60 ma 127, Progetto również jest na dwa strzały dla niego, arty są na dobicie, więc tak naprawdę ta E5 miała tutaj potencjał na Kołobanowa. Jeżeli by to dobrze rozegrała, jeżeli by tego nie zrobiła głupio. Ja się postanowiłem wycofać, postanowiłem podjechać gdzieś od środka i spróbować znaleźć sobie na nią przestrzał, po to, żeby nie podjeżdżać w najbardziej oczywisty sposób, a ona co zrobiła? Wyjechała. Jak ostatni gamoń. Nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo po co, po prostu ulał się pod te wszystkie czołgi. Miał full HP, miał 4 czołgi na dobicie, jeden czołg na dwa strzały i nie zrobił z tego kompletnie nic. Nie grajcie tak w grę, naprawdę, pomyślcie czasem, zastanówcie się. To są sytuacje, które potem będziecie wspominali sobie przez lata a propos tej gry, jeżeli taką sytuację wyciągnięcie. Nie marnujcie takiej sytuacji, bo ta E5 miała tutaj naprawdę potencjał na fajnego Kołobanowa. No dobra, tak wygląda ten Chieftain. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że bitwy były ciekawe. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie również suba, bo pomimo tego, że bardzo proszę Was o to, to mało osób klika tą subskrypcję, a zawsze to będzie troszkę licznik wzrośnie, troszkę mi sprawi przyjemności, a i Wy nie będziecie omijali wtedy materiałów, które mam nadzieję, że Wam się podobają. Tyle w tym odcinku, do zobaczenia w kolejnych i pamiętajcie, żeby wpadać na streamy po to, żeby odbierać dropy. A ostatnio wocika na streamach jest dość dużo, więc tym bardziej zapraszam. No, to tyle, do zobaczenia, trzymajcie się, hej, do następnego.